Witajcie widzowie dzisiaj na kanale, poczekajcie chwilę. Dobra, teraz. Witajcie widzowie na kanale. Dzisiaj gramy w grę o nazwie Jim's Computer. Załączę ją też w linku. Tam. O, jakaś paczka przyszła. Co? Słyszycie ten dźwięk? Dziwne. O! Komputer. Yy, czat. Nic na czacie nie ma. Aha. Newsy jakie są? Otworzyli jakiś cyrk. A i zasubskrybujcie i zaobserw... Zasubs... Nie. Zasubskrybujcie i dajcie lajka. I będzie więcej fajniejszych filmików. Mogę kupić. Kupić to, to, to. Teraz łazimy i paczki nam chyba doszły. No, doszły nam. Gdyby nam nie doszły, to by było słabo. A co, mamy te paczki otworzyć? Ojej, oj. A to to co nam daje? Musimy wypróbować to. A! Nie no, fajnie będzie je budować. Jestem zmęczony, idę spać. <laughs> Nie chce mi się nic. X D. Także naprawiamy komputer Jima. O, noc jest. I właśnie mnie ciekawi, czy siedzi coś w szafie. Raczej chyba nie. Nie, nic nie siedzi. Znowu czuję się bezpiecznie. No! Ja się czuję bezpiecznie. Nie no. Naprawiam komputer Jima i jestem sam w domu. Najlepszy dzień w życiu. Wow, ale się czuję bezpiecznie. Nie no, magic. Nawet nie znam swojego hasła. Dobra, nic nie mogę odpisać. Czy mogę coś odpisać? Nie. Myślę, że tak. O, kupujemy nowe rzeczy. A w wiadomościach co jest teraz? To poszukujemy jakiegoś studenta czy coś. Paczki nam przyszły. Nie marnujmy czasu. Idźmy po te paczki.
Can I have cheeseburger, please? Mmm, cheeseburgers.
Okej, rozumiem.
Mmm, ale dobra kola.
Can I have mm, cheeseburger, please?
Zjemy sobie hamburgera.
Mmm, cheeseburgers. Mmm, cheeseburgers.
I idziemy spać.
Mmm, cheeseburgers.
I... Co to za dźwięki? No znów się budzimy w nocy i będziemy szli sprawdzać szafy. Hm. Co nam się dzieje? Przecież nie ma nic strasznego w domu. Sprawdzę drugą szafę i jak nic nie ma, no to nie wierzę w to. No. Wiecie czemu widzowie teraz sprawdzamy szafy? Dlatego, że w tych wiadomościach coś tam o głupich, głupich rzeczach było. Aha, dzień trzeci. Nie no, fajnie. Naprawdę, bardzo fajnie. Najlepszy dzień w moim życiu. W newsach coś nowego jest? Aha, policjanci coś szukają. Tu nic nam nie wysłał, bo to jakiś robot. Po co my w ogóle gadamy z jakimś robotem? Po co my w ogóle zamawiamy te paczki, jak mamy naprawić komputer Jimowi? Nie, no ja nie rozumiem tego. Nie, nie wybieram tego. Nie idę tam. Nara, nie idę za tą strzałką. Chyba zepsułem, zepsułem grę. Jak się gra zepsuła, widzowie, to mamy problem. No wszystko wykorzystane. No przecież to jest jakieś... Nie chcę tego. Wyjdźmy z tym na dwór. Po co apteczkę użyłem? Nie wiem. A jak miałem użyć, to dobre. Nie no, znowu się budzimy w nocy. Nic się nie dzieje. Komputer wszystko ok. Będzie teraz co chwilę sprawdza szafy, bo mi się nudzi w nocy i nie mam nic do roboty. Więc będę teraz sprawdzał szafy. Za chwilę odpalę sobie telewizor, wiecie? Potem komputer sobie odpalę, no. No mówiłem, odpalę telewizor. Halo. No, odpaliłem telewizor. I teraz idziemy znów spać. O, komputer! Idziemy grać.
Co to jest? Nie rozumiem cię, gościu. Powinieneś pisać po polsku, a nie po angielsku. Nie no, to jest jakieś dziwne. Jimmy powinien zasnąć przy komputerze. Czemu Jimmy nie zasnął przy komputerze? A, major coś tam zrobił, nie wiadomo co. Kolejne paczki do nas doszły. Nie no, naprawdę, najbardziej się cieszę. Od... Gdzie moja paczka? Oszukali mnie! Oszukali mnie! Aha. Co to leci? Czemu helikopter leci nad moim domem? Nic się tu nie dzieje. Wynocha stąd. Dziwny głos skakania. Poleciałeś se? Leć. Leć stąd. Nara, nara, nie chcemy cię. Ja idę spać. Jeszcze będzie latał. Nareszcie odleciał. Wywal to. Jimmy, nic nie będziesz tu robił. Ten komputer teraz będzie mój. <laughs> Zepsujemy komputer Jimmy'emu. Halo, czemu nie mogę? O, nareszcie poszłem spać. W końcu nareszcie poszłem. Ja nie słyszę niczego. Nikogo nie ma w moim domu. Idę się pobawić szafami. Nie mam innego zajęcia. Idę się pobawić szafami. Otwórz i zamknij. Teraz druga szafa, żeby się pobawić nią. Otwórz i zamknij. Ktoś puka do drzwi. Walić to, idę otworzyć drzwi. Halo, co ja mam tu zrobić? Przecież nikogo przy moim domu nie ma. O, otwórz te drzwi. Halo, nic tu się nie dzieje.
Co? Aha, to się nic nie stało. Tylko ktoś se pukał i pukał. To ile będzie tych dniów? Co to za czarne, nie wiadomo co. Nygusa nam przy... Coś czarnego nam dali. No jakiś major czy coś tam, nie wiadomo co gada. Otwieramy pierwsze. Młotek, nie no, na fajnie. Mogę zabudować okna jak w tej grze? Nie. Co to jest? Po prostu coś czarnego. Aha. I tym mam... Nie no, gra się zepsuła, halo. Ja nie chcę tego. Dobra, idź spać. Idę spać. A te belki odłożę na później. A jak mi się pojawią w ręce, to... Nie ma belek. Komputer! Nareszcie się odpaliłeś. Co? Czy ktoś mi otworzy drzwi? Albo że coś jest w szafie? Pobawimy się w szafą. Ktoś do nas napisał jakiś list. Chyba ten ktoś jest z Afryki. I nie wie co to komputer. Dobra, niczego tu nie ma w tym domu. Włącz się komputer. Walić to, spadam stąd. Ktoś próbuje mi wybić przejście. Jak tu przyjdzie, to go nie będzie. No otwórz te drzwi. Wygrałem? Wygrałem.
Dobra, to wszystko, widzowie, dziękuję za obejrzenie odcinka i żegnam was. Nara, zasubskrybujcie kanał i dajcie lajka w górę. Więc nara, trzymamy się na następnym odcinku. Bye.